Samochód. Samochód. Dla kotu.
No, ale fajny man.
Tak. Fajny był. Chyba jest to tyle. Nie?
Będziemy musieli czekać, wiesz. Miśka, gdzie ty idziesz?
Ja idę akurat. A tam.
O, patrz, Hummer jedzie.
O ja. To taki prawie mniejszy trochę, ale fajniejszy.
Zobacz. Zobacz, jaki Hummer jedzie. Patrz, jaki zajebisty.
No, to jest prawdziwy. Ja myślałem, że na niby to jest.
Jak na niby? To prawdziwe wszystko.
Chyba
Ale siedzieć.
jak do taty wejść? To propozycja na... Jej. Pcham się, pcham się. Jak samochód do pudła. Pcham się, pcham się.
Do pudła.
Jak samochód do pudła. Pcham się, jak samochód do pudła. Pcham się, pcham się. Jak samochód do pudła.
No.
Pcham się, pcham się. Jak karton do...
O, cześć Bobek. Nie wiem, czy mnie dobrze słyszysz, ale jesteśmy właśnie na zlocie już militarnym. Zobacz, jaki tutaj sprzęt stoi.
Jesteśmy na zlocie! Dzień dobry, jesteśmy na zlocie, dzień dobry.
No, ale przed chwilą jeździły Hummery i Many, ale na razie nikt nie jeździ. O, dobrze słychać, Ala? Patrz, patrz, teraz będzie coś jechało. Chyba Hummer, tak mi się wydaje znowu. O, tam pojechał Man.
Poczekajcie na mnie!
A, to pewnie nie będziecie widzieć.
Manua.
No, ale poczekaj, a to jest ten, to jest coś z Volkswagena, tak mi się wydaje. Patrz, jak zapierdzielają.
Ula gada!
Patrz, jak jadą. Zobacz, jacy ucieszeni. Ty, i to kobieta prowadziła.
Kobieta prowadziła!
No kobieta, kobieta. Ruch jak na Marszałkowskiej.
Co ty tata powiedziałem?
No tam jeszcze ktoś tam kładami jeździ, nie kładami. Ale przed chwilą tutaj Hummery jeździły. Tam fajny man jest.
Tata to kobieta!
O tam. No to jakiś żuk mi chodzi. Ale sprzętów, ten jest fajny sprzęt. Nie wiem, co to jest, jakiś BDRM czy coś tam. No a dzieciaki oczywiście mają radochę, nie?
Ale musimy po kaminach, okej?
<laughs> Haha, cześć Dariusz. Pozdrawiam.
Ja mogę w ogóle przybliżać? O, ty, ja mogę przybliżać. To ja nie wiedziałem. No ale mówię, tu radochy nie ma. O, tam jest jakiś Czapajew.
Wiem.
Cześć, Luki, cześć. Tam Czapajew jest. Nie, no jest tutaj.
I tata by się poważyła.
Znaczy jeszcze... To jest dopiero środa, no to zlot dopiero od czwartku się zaczyna.
By się poważyła.
Na ten, Unieszewo, no to super. To daj mi oczywiście relację, jak tam nasi grali. Ale jak podejrzewam, zrobię w piątek tutaj live'a, to będzie o wiele, wiele więcej. To tutaj jest, tu jest jeden przejazd, tu jest drugi przejazd, tam w ogóle jest ta patelnia taka główna. Tam są te budynki radzieckie jeszcze, tam w tle. W ogóle na tym budynku, którego teraz nie widzicie, jest w ogóle... Dzięki, dzięki, zdrówka. Tam jest w ogóle <laughs> herb Górnika Zabrze. Ale zamazany, ale jeszcze jest.
A może pobawimy się w grę, wiesz jaką?
Borne Sulinowo, Luki. Pod Szczecinkiem. W sumie przyjeżdżałem przed ZK Czarne, ale nie widziałem tam kryminału, ale wiem, że jest.
A my nie możemy jej dotknąć, bo wtedy dobrze, latanko.
No, o, teraz man będzie jechał, ale oczywiście nie w tą stronę. Patrz.
Latanko! Lata się!
Ale łapa mi się trzęsie.
20 lat. O nie!
Ty, ale teraz chłopaki widziałem, przyjechało. W ciul jest ułazów, gazów 69, gazów 66, wszystko, nie? Dziękuję, dziękuję, halo. No tutaj właśnie kolega jakiś przyjechał, też tam przywiózł trochę sprzętu. Tym Wolwiakiem. No, synek, nie wchodź mnie w kadr. No ta moja córa, no mówię, dzieciaki mają największą radochę chodzenia po takich pierdach, nie? Ale mówię, jak zacznie się taki bardziej zlot militarny, to myślę, że moje Borne Sulinowo.
Samochód teraz!
Zobacz, Taterka. Nie, to man, sorry, to man. Ale Tatra też jest ładna. Ja bym poszedł tak, poszedłbym dalej, wam pokazał, jakie w ogóle są tutaj pojazdy, ale niestety ja tu mam bajtli ze sobą.
Lata! O nie, o nie!
A, gdzie ty mieszkasz? O, Humvee jedzie, Humvee jedzie.
Związana droga! Latarek!
Ale zobaczcie, jakie to jest bydle. O, tu jeszcze jedzie to coś takie, no nie wiem, kiwie, tu babka kieruje. Zobacz, zobacz, jak zapierdzielają. Niau, ale tam Hummer pojechał. Tam jeszcze, zobaczcie, ten man podjeżdża pod taką górkę dosyć stromą. Oni w ogóle fajnie to robią, bo oni stają na tej górce.
Wiem, wiem. Widzieliśmy już.
Tylko że chyba za ostra jest ta górka dla tego mana.
Ale tu... Nie!
A, no to spoko. Wbiję, wbiję Heidi, zobaczę. Mówię, man próbuje podjechać, ale chyba coś tam A jednak dwie ośki nie dają rady podjechać.
Da radę.
Nie, bo on przed chwilą podjechał, ale nie dał rady.
A.
No ja mam kamerę GoPro, ale jakoś mi się tak nie chce teraz nagrywać.
Mamo!
Stwierdziliśmy, że chyba w tym roku będą live'y, po prostu live'y i tyle, nie?
O nie! Odcięj nam drogę! No to wiem, wiem, wiem.
Dajesz tym manem.
Musimy wypróbować latanie.
Patrz.
Latanie, latanie.
Zobacz, ale zwątpił.
Wątpię.
Zwątpił manem.
Latanie, latanie.
Ale tu jest klimat. Mówię, tu jest ten przejazd, drugi przejazd, trzeci przejazd. Ale jutro już podejrzewam, że więcej ludzi będzie jeździło.
Jutro będzie na okrągło.
Albo zrobimy sobie tego live'a tak bardziej pod wieczór, jak naprawdę kupa ludzi tutaj jeździ. No my akurat w naszej drużynie na razie nie mamy sprzętu,
Odcięj nam drogę, widzisz?
Ale może będzie Willis.
ale będzie może Willis.
Może od jutra.
Od jutra o, Star nasz!
Ja też, dobrze?
Patrzcie.
Nie możemy, nie jesteśmy samymi samochód.
Jest gorąco, Heidi, jest gorąco. Nie wiem, ile jest teraz stopni, ale na słońcu jest parówka.
Lubimy podlawę. Prawda, co my zrobimy? Robimy tam otwiera jedzenie.
Możesz powiedzieć, że jak będzie się tak kurzyło, to tutaj jest stara straż pożarna i ona
Jedzenie. Likła.
A, no tak.
będzie odprawę robiła.
O, Luki, masz pozdrowienia. Poczekaj, to o, czekaj, jak to się robi? O. O, o, jaki toj, toj.
Cześć.
<laughs> Dobra, ale ja tu samochody będę nagrywał, to mi się bardziej podoba. Ty, ale u nas podobnie jest. Tutaj z 25, 6 myślę, że spokojnie jest w słońcu. Jak nie więcej.
Tak, ciekawego ja jem właśnie jakieś nowo ale nie wiem.
O, tam pojechał, nie wiem co to było, jakiś Merol chyba. Albo Honker.
Ja jestem jabłka jem.
Ale widziałem takiego ładnego Stara 266 odrestaurowanego, ale takiego pięknego. No jest tutaj klimacik.
Jabłko.
O, będzie coś bliżej jechało.
Coś? O, no Hammer, ale on pojedzie tamtędy. Nie, jedzie.
O, tu jeden jedzie.
Patrzcie.
Jabłko. Nie mogę wejść do ciebie. Masz jedzenie, jabłka dała.
Humvee.
Nie ma ze chleba. Trochę jedzonko.
Ale ludzie tu mają sprzęty.
Chyba mi rzuciłaś. Rzuciłem ci jedzonko.
Ty, to przejechało tak o. O, to
Jabłka.
O, ten ładny.
jest Honker. Honker. Nasz.
O, i drugi będzie naprzeciw.
O, i nie, pojechał.
A nie, jedzie tędy.
Tutaj Honker pojechał. Tam jest Hammer. To chyba H1 był. A tu jest UAZ. Poczciwy UAZ ruski. Ale zobaczcie, jak to ciśnie.
Masz. Apteczkę?
Ten sprzęt jest nie do zajechania.
Podać mi.
My może z teściem byśmy se kupili takiego, nie? Na pół.
Ja nie latam.
W ogóle mój tata był przed chwilą.
Wiem.
O, kolejny.
Trochę rzuciłem ci broń.
A ułazów, powiem wam szczerze, ułazów tu jest kupa.
Jak ktoś by do mnie chodził, okej?
Nawet tutaj, jak popatrzycie sobie, o.
Ja dalej jem
Tam na pewno
Nawet tutaj stoi ułaz, bardzo ładny.
jabłka puszka.
Nie, jest moc, ułaz ma moc.
Ale
Ale ja mówię, zrobię live'a, zobaczcie, tam nawet te trójka jedzie, nie?
całą.
Okej.
No mówię, ludzie tu mają takie zajawki. Tam se chłop bąki puszcza.
Teraz mnie uratuj jakoś. Jakoś musisz mnie uratować teraz. Bo ja zaraz utonę.
Spoko, trzymaj się, dzięki Heidi, dzięki.
Ona się rusza, mogę utonąć.
Zgniotca nie łamiotca. Patrz dziadek, jak twoje wnuki tu się bawią.
Pomysł.
Zobacz.
Okej.
Taka radocha jest.
Ale się zakurzyło.
Uuu, ale tam ułaz zakurzył. Cześć Antek.
Dzięki.
O, tamten łazik zakurzył. Nie, to nie tamten. Nie, tamten, dobrze. O, kolejny jedzie. Co to jedzie? Co to jest?
Ja sobie nie
Zjechało?
No właśnie nie wiem.
Kurczę, przy drodze by pojechać.
Ale tu, ale poszła tutaj ta.
Jedzie prosto, Michał, jedzie prosto.
Jedzie prosto. Nie jedzie prosto.
Nie, no patrz, nikt nie chce pod tą hopkę.
Nikt nie chce pod tą górkę podjechać, nie boją się.
O, tam
Patrzcie, a tam dalej. Ciśnie bąki.
Bąki?
O, również pozdrawiam ciebie i Damianka. No to Honker.
Jest to, co u ciebie słychać? Nic. Nic. O, wilk, wilk. Mamy od niego.
Zlot militarny Borne 2024. Ale tu będzie jechał Hammer. Czekajcie, zaraz się... O, ale jak na polu bitwy. To aż tu się siwo zrobiło, patrzcie. Ale Humvee. A tu ty, jakie młode siurki. O, tu siurek prowadzi, widziałeś?
Nakarmiam
Borne Sulinowo. Ty, bo to w automacie, to można jeździć.
Minę.
O, nasz.
Nie, nie przyczepiam tutaj. Tutaj są lasery, widzisz? Au. I lata tutaj.
Zobaczcie.
Jak ty tutaj wejdziesz, to ja
Średnia wieku w tym samochodzie to myślę, że z 75 lat było.
jeszcze go nie
<laughs> Nie? Widziałaś?
Widziałam.
to ja nie i odpowiadałeś mi, powiedziałaś.
<laughs> Ja w ogóle wam pokażę, jak to całość wygląda, bo to tak nie oddaje, wiecie.
Sama ja się ruszałam.
Zobaczcie sobie.
Ja też odpływam.
Jedzie coś znowu? O, jedzie. A to znowu ta ekipa jedzie. Mówię, to coś na bazie Volkswagena, ale zobaczcie.
Patrz, już ich widzieliśmy.
Ty, ale zabawa jest tu przednia. Kurde, zabawa jest przednia. Tam jest ten główny tankodrom właśnie, gdzie się jeździ. Tam w ogóle się idzie, jeżeli chce się przejechać, bo tam stają też różnego rodzaju pojazdy typu krazy, Urale. Można na pace się przyjechać, ale mam nadzieję, że przyjedzie do nas taki pan Olek, który był też rok temu. On ma kilka T4, ale ma też tego Willysa. Kurde, tym Willisem to ja bym się przejechał. Ciekawe, czy by mi dał.
Możesz mi na chwilę?
Dałby mi.
Myślę, że tak.
Próbuję.
Myślę, że tak. Chociaż oni tak, zobaczcie, to też tak trochę...
Udało się.
Jutro albo pojutrze już tak nie staną tam tymi samochodami, bo tam będzie taki ruch.
Będzie pełno ludzi.
Wzięła mi.
Znowu jedzie chłopiec.
Ja wzięłam.
No zdrowe panie kierowały. Patrzcie, znowu Humvee.
Ja wiem.
Znowu Hamerek.
O nie, trzymam się.
Patrzcie, zimny łokieć. Zimny łokieć. Ty, no mam nadzieję, że jak mi się da karnąć, to robię z Alutą, z moją żoną live'a, nie? Ala będzie nagrywała, a ja będę kierowcą.
Tak.
Ale nie wiem, czy mi się uda.
Ja mam być dalej.
Tak. I ja bawimy się
O, star! Jedzie nasz!
jednego potwora.
Nasz polski. To jest chyba 266.
Nie, bo nie będziemy mogli przechodzić.
Patrzcie, ale to jest maszyna.
Tylko będziemy musieli uważać.
Patrz, jaka, ale to jest maszyna. Zobaczcie, jaka radocha, ty ludzie ucieszeni. Patrzcie. Machają, o i o to chodzi w tej zabawie. Flaga polska, kolejny łazik.
Mówię, że to będzie bardzo trudne.
Wiecie, to w ogóle tam jest inna bajka, nie? Zero ABS-ów, pasów bezpieczeństwa, nic tam nie ma.
Olek,
Ale telefon mi się zakurzył. Widziałaś? Widziałaś? Patrz, jaki cały jest.
poczekaj, ty, le, le, le,
Tam jest w ogóle jakiś pojazd, wiecie? Nie mam pojęcia, co to jest. Tamten właśnie pojazd, nie mam pojęcia. Będę musiał iść się zapytać w ogóle właściciela.
le, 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 i Gucio jest.
No, lele mele dudki, moje dzieci śpiewają jak zwykle. Ale Luki, ja to mówię, jak mi się da tym Willisem przejechać, ja od razu wsiadam, starej daję telefon, YouTube, a dzieci będą z dziadkiem.
A dzieci kto?
W sumie dziadek na razie na tym. Dziadek na razie chwilowo jest nieobecny w życiu dzieci. <laughs> Odpoczywa.
Odpoczywa.
Tutaj TNT, zapomnijmy.
Ty, no tutaj Antek takie górki porobili, wiesz, tu wszystko, tu masz wszystko górki, nie? To są chopki, naprawdę to jest rewelacyjne. A jak nie, to Zuzia nas przewiezie, ale myślę, że Zuzia nam da.
Uważaj, płytki. No i jaka
Pozdrawiam, Mat, pozdrawiam, jedźcie odpoczywać. My też odpoczywamy właśnie teraz. Patrzymy sobie, jak przejeżdżają tutaj agenty. Ale tym starym, tam daleko taki stary jecha. Ojej, no piękny. I moja córa oczywiście w krzakach.
TNT odpalona.
Też pozdrawiamy, też. Tam kolejny stary jedzie. To jest właśnie ten stary, który tutaj przejeżdżał wcześniej.
Ujo. Możemy chodzić?
I to jest odpoczynek.
Spadł.
Chodzimy.
To jest odpoczynek. Ale tam w ogóle... Nie, no mówię, jutro przyjdziemy się, nagramy też live'a. Te krazy pokażemy, Urale.
Jeszcze mam całą planszę. Całą możemy tutaj
No tak, bo ty mówiłeś, że lubisz czterokołowca. Tam jeszcze jedzie Hammer, daleko, daleko, daleko. Nie wiem, czy będzie jechał tędy. Ale mam nadzieję, że będzie jechał. Kładów tu trochę jeździ, Antek, powiem ci szczerze. Jeździ trochę kładów. Jeżdżą też. Ty, o, widzieliśmy w ogóle tutaj... Gościu jeździł WS-ką. Oryginalną WS-ką. Fajnie to wyglądało. A nasz kampus w ogóle wygląda tak. O, tu jest nasz kampus. Znaczy my tu się rozbiliśmy. Tam jest ta moja renówka. Czekaj, ja wam pokażę.
Dobra, szybciutko wam pokażę, jak to wygląda. Jak my w ogóle śpimy. Bo część ludzi w ogóle nie dowierzało. No tutaj zobaczcie, tu jakiś tam trójka stoi, tu to nawet nie wiem pojęcia, co to jest, jakiś Land Rover pewnie. Stary. Ale o, to jest moja maszyna. To jest moja maszyna. Tam jest teścia w ogóle, te czwórka. Odrestaurowana na Bundeswehrę. Bardzo ładnie wygląda, ale silnik nie ten. O, a ja wam pokażę, jak my w ogóle śpimy sobie w mojej renówce. Patrzcie, tu mamy ten namiocik. Tutaj jakieś pierdółki, nie? Tutaj mamy te fotele jeszcze z samochodu. O, a śpimy tak, że my śpimy sobie tutaj. Tu moje dzieciaki śpią na podwyższeniu. Zrobiliśmy takie podwyższenie, wiecie, płytę OSB daliśmy. Tu jeszcze siatki mocujące, żeby dzieciaki nam nie spadły. Tu jeszcze siatkę od teścia pożyczyliśmy. Stara zrobiła, znaczy żona stara, znaczy kupiliśmy kotarki, zrobiliśmy sobie kotarkę po całym samochodzie. Calutkim, nie? Calutki samochód jest w kotarce. To kupiliśmy na AliExpress, najtańsze jakie było, dosłownie najtańsze. I ty, no i sprawdziło się. Się sprawdziło, zaraz wam pokażę jeszcze tutaj tę czwórkę mojego teścia. O, tutaj toj-toj. Jakby ktoś nie wiedział, jak wyglądają toj-toje. Tutaj jest te czwórka mojego teścia, tam teściu sobie teraz odpoczywa, nie będziemy tam zachodzić, on sobie leżakuje, tam sobie śpi. Tam jeszcze ułaz jest. Mówię, bardzo ładnie zrobiona ta czwórka, tylko że jest jeden z najgorszych silników jak dla mnie, bo tam jest 2.4, 60 chyba 8 koła, mi się wydaje. 68? Jakoś tak. No to nie jedzie. Tutaj zobaczcie, ułaz też fajnie zrobiony, troszkę odrestaurowany. Pewnie silnik ma zmieniony. Tak tu większość tutaj robi na żółte blachy, bo to za darmo, nie? Wjeżdżają. No to samochody militarne za darmo wjeżdżają. No, a tu moja żona. Ziona! I jak?
Okej.
Okej.
Brakuje mi słów.
O, znowu stary jedzie. Mówię, taki krótki live'ik. Pewnie później pokażemy wam trochę więcej, jak będziemy jechać. O, zobacz, z telefonami. Z telefonami siedzą. I taka radocha. Trzymajcie się, mordeczki. Jak coś się jutro pewnie zobaczymy. Jak już tutaj na tankodromie będzie coraz więcej ludzi jeździło, nie?
Tak.
No, to pozdrawiamy. Bajo! Ale zakurzyli.
Ale powiem ci, że ładnie.